Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku z naszego cyklu 16 dni przeciw przemocy. Kolejny raz spotykamy się dzisiaj z Małgorzatą Kulką, terapeutką, certyfikowaną specjalistką do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie oraz wychowawcą w Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii.
Dzień dobry.
Ja dzisiaj chciałabym porozmawiać o przemocy, o której mówią czasami rodzice w kontekście swoich dzieci. To znaczy zdarzyło mi się odebrać telefon w pogotowiu Niebieska Linia, w którym rodzic mówił o tym, że moje dziecko, najczęściej nastoletnie, stosuje wobec mnie przemoc. No i tak się zastanawiam, czy to jest w ogóle możliwe.
Mhm. Czy to jest możliwe, że nastolatek stosuje przemoc wobec rodzica? Takie jest pytanie, tak?
Tak, to jest pytanie.
Zdecydowanie możliwe jest, że ten nastolatek zachowuje się agresywnie wobec rodzica. I ta agresja, myślę sobie, że to zawsze jest jakaś informacja o dziecku, tak? Że ta agresja jest dziecku jakoś najbardziej dostępna, żeby właśnie coś powiedzieć, żeby ten rodzic coś usłyszał. Wiesz, nastolatkowie generalnie w tym wieku takiego dojrzewania no, mierzą się z różnymi trudnymi dla siebie rzeczami, tak? Takimi związanymi ze światem, z relacjami, z takimi pytaniami, kim ja jestem, po co ja jestem, po co jest świat, tak? Ale też no, to jest taki czas podważania właśnie różnych autorytetów, tak? To jest też taki czas uczenia się bycia w relacji, w takiej no, innej relacji niż pięciolatek, taki rodzic. I myślę sobie, że tak to widzę, że rzeczywiście może się zdarzyć, że nastolatek stosuje tak agresywne zachowania wobec rodzica, które rodzic może spostrzegać jako stosowanie przemocy. Ale czy to jest przemocą, to ja myślę sobie o tym, że co do zasady nastolatek nie stosuje przemocy. Stosuje przemocy, ponieważ no, nie ma takiej przewagi wobec swoich rodziców, o której chociażby mówi ta definicja przemocy, prawda? I tu może paść pytanie, no ale co jak to jest jakiś właśnie wyrośnięty piętnastolatek, który no, ma tyle siły, że popchnie swojego rodzica, on poleci na ścianę. Więc ja myślę sobie tak, że pytanie, co było przed chwilą, przed tym popchnięciem na ścianę.
Że gdybyśmy mieli tylko taki wycinek tej rzeczywistości, taką, wiesz, taki obraz nastolatek popycha rodzica i ten leci na ścianę, no to można by było powiedzieć tak, on stosuje przemoc.
Mhm. Mhm.
Ale zazwyczaj to nie jest tak, że nastolatek budzi się rano i idzie i popycha rodzica. Że to ma gdzieś swój początek, że to jest sposób tego dziecka na poradzenie sobie z czymś.
Mhm.
Pytanie z czym?
Mhm. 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 Tak myślę też o, jak myślę też o zachowaniach agresywnych, to w ogóle o agresji, że ona często, no właśnie na przykład służy jakiejś ochronie granic. I tak pomyślałam, jak mówisz właśnie o tym dojrzewaniu, o tym, kiedy no, nastolatek mierzy się z różnymi rzeczami, no, z dorastaniem, też z jakimś rodzajem czasami większej odpowiedzialności, która jakoś jest na niego nakładana, albo którą on już po prostu czuje, że chce wziąć, to myślę sobie, że to jest dużo, tak?
Mhm. Mhm.
I że nagle może się okazać, że jego granice w jakiś sposób zostają przekroczone i on zaczyna sobie zdawać z tego sprawę i dostępne jest dla niego właśnie to, czyli to agresywne zachowanie.
Mhm. Wiesz, mówimy o trudności nastolatka, ale też trudnością, wiek nastoletni jest też trudnością dla rodzica, który bardzo często mówi o tym, jak to się stało, że mój słodki bobasek teraz właśnie, nie wiem, trzaska drzwiami, przeklina, pali papierosy, nie wraca na noc do domu i zwraca się do mnie jakoś tak nie w porządku, tak?
Mm. Mhm. Mhm.
I czasami można zapomnieć, że takie zachowania też są po prostu naturalnymi zachowaniami dziecka, które jakoś się rozwija, które właśnie szuka tych swoich granic, w jakiś sposób próbuje je stawiać. No, generalnie jest jakoś poszukujący, ale też ma w sobie mnóstwo napięcia, bo okres dojrzewania jest bardzo trudnym okresem dla nastolatka, też no, pod takim kątem biologicznym, tak, że jego mózg się rozwija, przeinstalowuje, hormony też no, tutaj jakoś działają, tak, że to jest trudny okres pod względem społecznym.
Mhm. Mhm.
To jest czas pierwszych związków, pierwszych niepowodzeń, to jest czas szukania swojej tożsamości też seksualnej na przykład, tak?
Mhm.
A to jest też czas, kiedy nastolatek przeżywa dużo lęku, dużo złości, kiedy jest skupiony na samoocenie swojej, też na tym, jak go widzą inni.
Mhm. Mhm.
Czuje dużo złości, ma w ogóle, wiesz, jest chwiejny emocjonalnie, nie? Że to jest albo złość, albo smutek, rozpacz.
Mhm.
I wiesz, jak to wszystko się dzieje w nim, w jego głowie, no to czasami może być tak, że trudno jest wytrzymać napięcie.
Mhm.
Zwłaszcza jeżeli do tej pory nie nauczył się, jak radzić sobie ze stresem, z napięciem właśnie. Wiesz, ja bardzo często w swojej pracy słyszę właśnie o tym, że nastolatek stosuje przemoc, ale jak proszę, powiedz mi coś więcej, to okazuje się, że właśnie ten nastolatek w swoim życiu od tych rodziców no, doznawał przemocy, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Takiej albo innej.
Mhm. I że to jest jakoś znane mu rozwiązanie problemów jakiegoś, być może nawet, nie wiem, ochrony granic czy zdobycia czegoś.
Tak, tak. Też w myśleniu nastolatka, jak ma już te 15-16 lat, no to też jest taki obraz tego, że on już jest właściwie dorosły, że on chce jakoś zarządzać, że on chce decydować, on chce, żeby rodzice mieli do niego zaufanie, tak, żeby godzili się na różne rzeczy, a oni mogą się nie godzić, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
I pytanie, w jaki sposób to nieporozumienie rozwiązują.
Mhm.
I też, wiesz, coraz częściej też wśród nastolatków są dostępne różnego rodzaju, wiesz, narkotyki, dopalacze, które też mogą wyzwalać zachowania agresywne.
Mhm. Mhm.
Więc jeśli jest tak, że mam poczucie, że moja relacja z dzieckiem jest, nie wiem, dobra, tak, że jakoś się dogadujemy, ale on od pewnego czasu zaczyna właśnie być agresywny, no to to jest taki moment, żeby sobie zadać pytanie, co się dzieje, tak, co się z nim dzieje, jak ja mogę mu pomóc, tak, jak ja mogę w tej sytuacji no, spowodować, że my wrócimy na te tory tego dobrego kontaktu.
Mhm. Mhm. Tej dobrej relacji. Tak przypominają mi się właśnie słowa Jespera Juula, który właśnie mówił o tym, że to zachowanie agresywne to może być takim swoistym zaproszeniem dziecka, tak?
Tak. Mhm.
Które to zachowanie może mówić: mamo, tato, u mnie dzieje się, w moim świecie dzieje się coś złego i tylko w ten sposób mogę pokazać wam, że dzieje się coś złego, bo inaczej nie umiem.
Mhm. No właśnie.
Mhm. Tak.
Tak jeszcze o tej przewadze napomknęłyśmy, to też sobie myślę, że w sytuacji nastolatek-rodzic, no to właściwie fizyczna przewaga to jest jakby jedyna, którą być może nastolatek ma, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na pewno nie ma przewagi ekonomicznej, nie jest w stanie sam, wiesz, pójść gdzieś zamieszkać, utrzymać się.
Mhm.
On może próbować, może uciekać z domu, <laughs> tak? I Ale zazwyczaj nie znajdzie takiego źródła utrzymania, które nie jest dla niego zagrażające, a które pozwoli mu na prowadzenie życia.
Mhm.
Ale wiesz, no też Tak, ale nie jest też w stanie generalnie zarządzać różnymi rzeczami, nie wiem, rachunki, jakieś urzędy, coś tam, no po prostu jest to jakoś mało możliwe.
Samodzielnego.
No nie ma też przewagi psychicznej w moim przekonaniu, bo nawet jeżeli właśnie wyzywa, szantażuje, używa wulgaryzmów, to raczej jest to wynikiem tego, że tylko takie sposoby zna. Tylko takie sposoby zadziałały. A rodzic jako osoba dorosła, co do zasady, <laughs> ma większe takie umiejętności i radzenia sobie z trudną sytuacją i takiego radzenia sobie z trudnymi emocjami, tak? I ma też większą taką dostępność do tego, żeby jakoś się rozwijać w tym zakresie, więc stąd jakoś myślę sobie o tym, że nastolatek nie ma przewagi psychicznej. I też, wiesz, przypomina mi się sytuacja, jak jedno dziecko wyzywało swojego rodzica, naprawdę, wiesz, od wulgaryzmów i trudno było tego słuchać, tak? Ten rodzic, no, może mniej jakoś intensywnie, ale też, tak? No i ktoś może powiedzieć, no to jest konflikt, bo to też często, to też jest ważne, że często postrzega się sytuację przemocy na przykład rodzica wobec nastolatka jako konflikt, tak? Natomiast to dziecko, pamiętam, ono, pamiętam doskonale, że ono właśnie uciekało z domu, w niekorzystny dla siebie sposób na siebie zarabiało, tak? Czyli można powiedzieć, że no, jakoś tam sobie radzi, tak? Ale strasznie było, wiesz, takie czułe na ocenę swojego rodzica. Wystarczyło, że rodzic powie, nie wiem, nie powinieneś tak się zachowywać, bo tak się dobre dzieci nie zachowują i powinieneś być taki, to już powodowało, że ta samoocena w ogóle, wiesz, spadała bardzo.
Mhm.
Więc dalej, to nie jest dla mnie sytuacja przewagi psychicznej, chociaż mogłoby się tak wydawać.
Mhm. Na pierwszy rzut oka, tak jakbyśmy mówili o takiej relacji dorosły-dorosły, to można by to tak rozważać, ale jakoś rzeczywiście nie w przypadku dziecka, tak, które być może po prostu było szczególnie właśnie wrażliwe na ocenę rodzica.
Tak, bo wiesz, to też myślę sobie, że warto pamiętać, że też takie dziecko, pomimo tego, że wagaruje, nie wiem, pali papierosy, ucieka, pije alkohol, nie rozmawia ze swoimi rodzicami, jakoś, no właśnie, zachowuje się wobec nich agresywnie, ono cały czas jest jeszcze dzieckiem, które potrzebuje bliskości, które potrzebuje czułości, a które jest jakoś zależne, chociaż bardzo by nie chciało, tak?
Mhm. Mhm, mhm.
A które potrzebuje granic i tak dalej, i tak dalej.
Ja myślę, że to jakoś, tak kończąc, myślę, że to jakoś jest bardzo takie kluczowe, to co powiedziałaś o tym, że to jest jakoś wciąż dziecko, że bez względu na to, jak bardzo czuje się samo dorosłe, jak bardzo rodzice też chcą w nim zobaczyć już tego takiego starszego, dorosłego człowieka, chociaż to tak naprawdę nie ma jeszcze nic wspólnego z taką prawdziwą dojrzałością, tak, to wciąż jest dziecko, które właśnie poszukuje, potrzebuje i to po stronie rodzica jednak jest znalezienie tej odpowiedzi, czego to dziecko potrzebuje i udzielenie odpowiedniego wsparcia.
Tak.
Okej. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Jakoś mam takie poczucie, że jakoś dużo, dużo bardzo rozjaśniłaś, także dziękuję bardzo.
Dziękuję.